Cześć, siemaneczko wam wszystkim, z tej strony kottoization i chciałem was dzisiaj przywitać w pierwszym odcinku z mojej serii mm, dotyczącej gry Minecraft. Nie, a konkretnie będziemy grali na modzie The Lord of the Rings. Będzie na samym początku, tak jak pewnie już zauważyliście, skraftowałem sobie za pomocą Game Moda kilka rzeczy. Tutaj było osiem jabłek, ale prawdopodobnie tutaj stał ten stół, który się rozwalił i było na, na ziemi bardzo dużo przedmiotów. Przez przypadek zabrałem dwa jabłka, chciałem to na nagranie zostawić, ale się jednak ten, więc w każdym razie mm, będę tutaj bardziej walczył, ale może też, yy, może też trochę yy, budował. Z-, zespawnowałem się dokładnie tutaj. A, i tak, tu na razie jestem w lokacji Shire. Czekajcie, muzykę sobie w ogóle wyciszę, bo widzę, że to nie jest, że to jest klasyczna muzyka z gry. I dobra, i może najpierw, skoro jesteśmy już w karczmie, tak, yy, to tak, najpierw wam pokażę coś fajnego. Hmm, tylko że tracimy jedno takiego. I dobra, mm, to sobie weźmiemy kubek. O, tutaj, tutaj hobbici ogólnie pa, pa, fajki piją te rzeczy i mogą coś jeść, więc sobie też coś wypiję. Dobra, o. Tutaj akurat się, ja to też trochę ściszę, się akurat za pierwszym razem mm, dostałem nudności, ale czasami można więcej. Tu jest, nie wiem, tu jest jakiś al, a tam jest coś innego. Jeszcze kubek mleka, zobaczę, czy może mnie uratować z tej depresji. <gasps> Wow, dobre to. O, no nie, no znowu. Dobra. W każdym razie, dobra, to jest, to jest na tyle w tym. Tutaj sobie, to, to nie wiem w ogóle, co to, do czego to służy. Ale dobra, mm, pójdziemy sobie dalej. O, tak będzie trochę ciężko przez pół minuty. Dobra, cześć hobbicie. O, o, o. Ojej. Jak mnie poprosicie, to zainstaluję sobie, znaczy zrobię filmik, jak zainstalować tego moda. Więc tutaj może pozwiedzamy sobie pierwszy domek. Wow, wow, wow. dziewięć sekund. O, skrzynka jest. Weźmiemy te wszystkie rzeczy. Przepraszam, że was okradam. O, wstało, dobra. Tutaj łóżko, nic nie ma.
Cześć. O, jaki masz pierścionek. Tutaj są takie różne... Naprawdę. Tutaj są takie różne charakterystyczne dla... Yy, no, takie różne rzeczy. O, to, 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 to mi się przyda. Dobra. Mm, no więc tak, tutaj, o, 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 tutaj to wszystko wezmę. Dobra, myślę, że obrabujemy ten jeden domek. Dobra, to mi niepotrzebne na razie. Obrabujemy ten jeden domek i już będziemy się zmywali. Na razie mam cały głód, więc ciasta im zaraz, a da się niszczyć ciasto? Dasz? Kurczę, nic nie wypadło. Okej, tutaj mam na górze taki pasek. Ja będę raczej dobry i po prostu jak zabijam złe, złego potworka, jak zabijam złego potworka, yy, no to wtedy um, mi to w, w lewą stronę przechodzi. A widzicie, on robił coś. Dobra, już pójdziemy sobie z tej wioski miłej. Tylko jeszcze sprawdzę, czy może jeszcze tutaj w tym drugim domku czegoś interesującego nie ma. Tutaj piknik mają, a tu są elfy. A tu nic nie będę brał. A, tam się muszę... O, cześć. Jeszcze takiego nie widziałem. Tam się muszę... O, to, to słyszycie teraz. O, nie, nic mi się nie przydadzą, to też zostawię. Tam się muszę przyznać, że dałem arbuz... O, o, mogą mówić do mnie? O, fajnie. Mów do mnie coś. Interesujące. No, tu mają. No chyba każdy domek wygląda tak samo. Chociaż nie, ten nie ma. Dobra, no to już rozbijemy szyby. I się wybierzemy w podróż. O, tam coś jest interesującego. Najpierw pójdziemy do elfów. Hmm. Kwiatki. Dobrze. Hmm. Tu mam mój zestaw. Takie to sobie tutaj, żeby potem nie było, bo pewnie i tak będzie dużo hejtu pod tym filmikiem, ale żeby potem nie było, to po prostu mówię, że specjalnie sobie zrobiłem te itemy po to, żeby... Ale po prostu nie, nie chcę, żeby ten, ta seria była poświęcona <gasps> elfy, cześć. No, na, na rzeczy typu yy, no powiedzmy yy, no, że po prostu sobie przez połowę serii zbieram drewno czy coś, tylko to ma być taka bardziej seria przygodowa. Jeżeli będziecie chcieli, to o, zjem sobie chlebek elfów. Jeżeli będziecie chcieli, to nagram z tego jakiś odcinek. Jak się na te wasze drzewa dostać? Jakieś takie większe pewnie trzeba znaleźć, na przykład to. Może tu będzie drabina gdzieś, albo jakieś, nie, schodków raczej nie będzie, chyba że w środku. Drabiny też nie widzę.
Hmm. Na pewno się tam jakoś... O, jest drabina. Dobrze. Jak będziecie chcieli, to zrobię taki odcinek właśnie, gdzie zaprezentuję tą modyfikację oraz jak ją ściągnąć i zainstalować poprawnie. Mm. Łóżeczko. O, tutaj takie ładne. Co to? To nie jest craftbox. Jakieś cify. Uuu. No, to ja ten łuk sobie wezmę. Właśnie go chciałem no, na samym początku wziąć, ale stwierdziłem, że może do niego jakieś potrzebne są specjalne strzały. Dobra, nie, ja się już po prostu pójdę stąd. Zaraz. A co jestem ciekawy, czy to jest normalny craft box. Idź! No, chyba normalny craft box. Dobra, więc idziemy, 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 idziemy na dół. Już biegniemy w kierunku tamtym. Tamtym albo tamtym, nie wiem. Tam, tam gdzie było na samym początku ta wioska. Wow. To jest chyba... Nie, tam już do tamtych elfów już nie pójdziemy, tylko się bardziej w teren gdzieś wybierzemy. O. Jestem ciekaw, czy ten łuk jakoś innymi strzałami strzela. Chyba nie. Dobra. Ja na razie będę ze sztyleciem wchodził. O. O, szybciej tnie liście, fajnie. Nie wiedziałem o tym. O. Ja chcę być po stronie dobra, więc tutaj nikogo atakować nie będę. O Jezu, no serio. Nie wiem, napiszcie mi w komentarzach, czy jak pada deszcz, to czy mogę wpisać ukośnik toggle fal, bo wpisałbym chętnie, ale potem będzie, że hejtuję, znaczy, że no, że po prostu, że to jest takie trochę granie nie fair. Chociaż no i tak już sobie ten itemki zrespiłem, ale to jest coś innego, bo to jest na potrzebę serii, tak? Dobra, więc idziemy tutaj. Cześć. Pa. Żegnajcie. Nie zobaczycie mnie tu więcej, a przynajmniej nie w przeciągu najbliższych kilku odcinków. Dynie. Dynie. A kto to? Elf? Elf, znaczy nie elf, tylko ten. Co to jest? Też od hobbitów chyba. Tak mi się to zdaje. Ja jestem zaciekawiony tą... Nie pal fajki w deszczu, bo ci zgaśnie. Jestem zaciekawiony tym tutaj domkiem. Tego na żadnym filmiku z tego moda nie widziałem.
Dobra, wejdę tam po prostu w ten sposób, żeby nie tracić cennego czasu. Aha, to jest od hobbitów po prostu normalny dom, tak? Aha, nie, to jest tawerna, jest. Okej, tylko w odwrotną stronę niż ta. Uuu, Bóg światła, dobra. <clears throat> Dobrze, więc ja już myślę, że sobie stąd pójdę w dalszą przygodę, której na razie chyba i tak nie można nazwać przygodą. W każdym razie w dalszy świat. No i na razie jestem w Shire. Lokacją Shire. Są takie kwiatki ładne. O, co to być? Orki? Jak tak, to ja się bać. Bo ich być troszkę dużo. Lol, moja włócznia, co ja zrobiłem? Idźcie. O. Jak jest tak dużo orków, to dlaczego ani jeden nie jest na barku? To są takie specjalne pochodnie orków. Dobra. O! To jest taki ork z bombą. On jest ciutkę niebezpieczny. Dobra, mnie interesuje. O, o, nie, dziękuję. Zjadłem, nie zjadłem. Nie, zjadłem, zjadłem. Dobra. Ja sobie stąd pójdę. Dziękuję bardzo za odwiedziny. Troszkę was za dużo jest. Chociaż nie, wiecie co? Jak pojedynczo to mogę was spokojnie pokonać. O, spodnie. Idźcie mi z tym. O, to są takie spodnie jak ja mam, ale... Dobra. A moja włócznia, zostawiłbym ją tutaj, tyle by było. Czemu jej nie mogę zebrać? A, zebrałem już, okej. Dobra, więc może teamy set daj dam, żeby tak łatwiej było. Znaczy to, no, łatwiej, że tak sobie powiem. Dobra, i idziemy, żadnej tutaj, a, żadnego ciekawego przedmiotu nie ma. Ale skoro tutaj pod spodem jest takie coś, takie białe. Nie, tutaj nie ma. To było widocznie tam. O, koniki. Jestem ciekaw, czy jak zabiję konika, czy będę miał minus, no minusowe punkty.
No, to więc... No to tak. Mm, tutaj na razie żadnych nowej lokacji chyba nie ma. Nie. Nie, to Shire nadal. Ja... No tak. <clears throat> Achievementa będę miał? Aha. <clears throat> Szkoda, że nie można robić jakichś specjalnych kształtów. Tak, mam achievementa. Uuu. Cześć hobbity, cześć wszystkie ludki, krowy i tak dalej. I tak dalej. <clears throat> Więc no nie wiem. Ja się tutaj książki. Hmm. Ktoś tutaj dokonał zabójstwa. Może to owce terrorystki? Nie wiem. Czy to normalne w tej modyfikacji? Tak owce i te yy, orki tak w takich wielkich grupach? Hmm. Jak dla mnie trochę dziwne. Ale dobra, no. <clears throat> Cóż, nic na to chyba nie mogę poradzić. Ja workbencha sobie może zrobię. Dobra. <clears throat> Widzę, że mi się ten, ten sztylet trochę za szybko kończy. Myślałem, że on jest dużo bardziej wytrzymały, niż się w końcu okazało. O, tutaj jest las mieszany. No to jestem w, w Shire'rze, a to, to mi się bardzo nie podoba. Bo bym chciał pójść do jakiejś innej lokacji. Hmm. Do Rohanu na przykład. Hmm, piszcie w komentarzach, czy, czy chcielibyście takie odcinki tego typu, czy może wolelibyście zwykły survival na tym modzie, albo na jakiejś konkretnej mapie. Nie, takiej, wiecie, takiej zrobionej pod tą modyfikację. No znowu taka ogromna grupa orków. Co to ma być? Wow, tego orka jeszcze nie widziałem. Taki mocniejszy.
Hmm. Dobra, takie... A ten polowy mnie tak trochę kusi, ale nie, bo jeszcze mnie zaatakuje z bliska. Chociaż nie, wiecie co? Takie stanie i się gapienie to nie ma sensu. Siekiera. Idź, idź z tym mieczem, czy co to, co masz, sztyleciem, no. Zatrute to chyba. Nie. Nie wiem, co to było. Dobra, to sobie mogę wyrzucić, to też. Aha, no. Okej. Więc... O, Mordor, Mordor, o. To już jest coś ciekawego. Dlaczego ich tutaj tylu? Widzicie, tutaj już jest zupełnie inne niebo. Skąd tu się ta moja włócznia wzięła? Nie, to nie moja włócznia. O, muszę sobie lębas zjeść. On mi straszliwie dużo życia daje. Co jak dla mnie jest bardzo, wow, przydatne. O, miksturkę mi jeszcze dał. Łucznik, nie. Idź, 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 idź. Idź, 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 idź. Dobra, a moja włócznia? Co z moją włócznią? Gdzie jest moja włócznia? Tu jest. No to chyba nie moja włócznia. Wow! Idź ty z tym zatrutym ostrzem. Czy co ty, ty tam masz? No. O. Dobra. No. Jak dobra, myślę, że jakoś tam się nam uda przedostać i jak nam się już to uda, to wtedy zakończę ten odcinek. Jakbym wcześniej zauważył, że tutaj jest Mordor, to bym <laughs> na pewno tam tak yy, chętnie nie szedł, ale już się stało. Dobrze, więc jak tutaj ja się jakoś zagłębię w teren, to już będę kończył. Mam nadzieję, że mnie nie będą... Wow, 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 dobrze. Więc to jednak nie był najlepszy pomysł.
Wow. Nie, ich jest tutaj definitywnie za dużo. Co to jest? Nie. Nie, no weźcie. Wiecie, co tam jest w środku? Po prostu to dopiero jest Mordor. Zobaczycie. Wejdę do tej wieży, potem się będziemy zmywać. O. Już tutaj na sam start są mili goście. A w środku wieży to już jest najgorzej. Nie, czemu ja w ich stronę uciekam? Nie, dobra, ja, ja po prostu będę biegł na oślep. Tak, jestem ciekaw tylko, czy orkowie się palą w lawie. Myślę, że tak. Chociaż wiecie, to jest Minecraft. Tu wszystko jest możliwe. Jestem ciekaw, co robi ten potionek. Siła, o! Wow, wow, wow. U, już piętnasty poziom. Jak się szybko na tych exp. No, szesnasty. Dobra. O. Hmm. Okej, więc ja tutaj sobie grzecznie pobiegnę, nikomu nie będę przeszkadzać. Wow. Albo jednak będę przeszkadzał według ich mniemania. I tam kolejny. Z tego, co mi się zdaje, był albo... O. Ruda. Tylko nie jestem pewien, czy co, co ja mam w zanadrzu, da się ją wykopać, ale nie, nie, idą po mnie, idą po mnie. Źli ludzie. Nawet ich ludźmi nie można nazwać, bo to nie są ludzie. Hmm, da się wykopać. Dobrze, ale ja już tu uciekam. Tylko jeszcze to wezmę tak po jednym, żeby było tak symbolicznie, ciasteczko wyrzucę. Aha, rudę całą dostałem, okej. O, już kolej, nie. Na serio? O, zaraz, tutaj jest Rivendell, a tu już jest... O, tam są góry, ja tam idę. I kończymy ten odcinek. Te góry to jest naprawdę wspaniała rzecz.
No, tutaj jest oczywiście taka mgła. Ciężko jest się przedostać. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Dyna. No, to jest cobblestone. Po prostu. Cobblestone. Co to ma być? No, tutaj już jest normalne. Ten. No właśnie, mogę przecież te pochodnie stawiać. One są bardzo fajne, one są bardzo fajne. Tak. Mm. Dobra, tam się na górę dostaniemy w jakiś sposób. Będę kończył. A, nie da się. Dobra, dostaniemy się na górę. Myślę, że tyle nam na razie powinno wystarczyć. Jeszcze sałatę zjemy, bo sałaty nie jedliśmy. Tu, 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 tu. A, półtora to nie tak dużo. Ale no wiecie, zawsze się na dłuższą podróż jakoś przyda. Ojej. Nie jestem pewien, czy nam starczy aż na sam szczyt. Ale mam nadzieję, że jakoś się tam dostanę. No, jestem na szczycie, więc tak właśnie wygląda szczyt tych gór. Powinni tutaj jeszcze glorię dodać gdzieś obok. Dobra, tutaj porozświetlam. O, cześć. O, taki, taka, taka, jakby jeszcze taka muzyczka teraz była. Dobra, więc na, uuu, tym miłym akcentem kończę ten odcinek w blasku dwóch pochodni. Więc trzymajcie się. No i do zobaczenia. Cześć. Jeszcze teraz takie intro sobie nagram.